Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku gry Zompiercer. Serdecznie zapraszam do oglądania. Moi drodzy, kontynuujemy tutaj przeprawę przez tą bagienną osadę. No, jest trochę strzelania, jest trochę biegania, jest trochę strachu, ponieważ tutaj zombiaków jest naprawdę sporo. Coś mi się wydaje, że osada niestety nie przetrwała tej, tej próby i po prostu zwyczajnie poddali się i zamienili się w zombiaki. Może ktoś uciekł, może ktoś ocalił, może ktoś, nie wiem, ocalał, w sensie nie ocalił, ocalał i może będziemy mieli okazję kogoś spotkać. Tymczasem lecimy dalej, kontynuujemy tutaj mm, chodzenie po takich tutaj w sumie ruinach osady, tak, to są, można powiedzieć, ruiny. Jestem, jak wyglądam z jedzeniem i piciem. sześćdziesiąt siedem, dwadzieścia osiem. Dobra, zjedzmy sobie zapiekankę, bo to takie dobre trzydzieści jedzenia daje. Możemy też zjeść zupę i tutaj przygotować się na kolejną falę zombiaków. Ja sobie to, to pozwolę sobie zrobić tak, że będę strzelać jednak w te beczki, bo jak zresztą wspominaliście, te beczki to dobra rzecz. Kurde, tu też jest dobra. Nie pozostaje mi nic innego jak... A. O, fantastycznie! A! <laughs> Już od razu leci, kurde. Wykorzystał okazję, nie? Ach, przeszkadzasz. Przeszkadzasz, kurde. Robot fajna rzecz, ale... W końcu mam tą amunicję, nie? Więc może ją wykorzystajmy. O, tu mamy gościa z tarczą. To wiecie co? Nie! Ach, cholera, tam widzę, idzie jeszcze duży. Może zróbmy to tak. Cholera, bo zginę. Robocik? Trochę żyćka i lecimy dalej. Sobie to nawet nie wiem, czego my tutaj szukamy. Pewnie jakiś notatek, jak już wcześniej tam znalazłem jedną notatkę. Aha, dobra, dobra. Wygląda na to, że po prostu zrobiłem sobie takie małe przejście. Fajnie, że nie muszę po prostu łazić naokoło, nie wiadomo jak, da- jak dużo. Amunicja jak najbardziej mi się przyda.
No hasanie po nocy może być takie trochę mało bezpieczne, ale... Trzeba. Trzeba. O, tu jakaś rura. Ej, to jest pewnie coś z tym wypompowywaniem. Ej, jest pompa, dobra. Wygląda na to, że nie mam innego wyjścia, jak tylko osuszyć to zatrute bagno. Silnik po chwili się wyłącza, to nie pozwala mi się oddalić od niego na dłuższy czas. A także robi dużo hałasu, który przyciągnie zombie. Muszę dokładnie przygotować się do obrony. Aha, a, aha, ha, ha, ha. Czyli będzie niezły dym. Dobra, lecimy z tym, kurczę. W razie W zapisałem grę, więc... Chodźcie do mnie! No to czy ogólnie dużo zombiaków się już pozbyłem, dlatego te beczki tutaj są, tak. Wygląda na to, że chyba jednak żadne zombiaki się tu nie pojawią. Ej, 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 coś się dzieje, faktycznie, coś się tam dzieje. Czy się nie dzieje, bo nie widzę. Ej, no dobra. Myślałem, że nie podniosłem śpiwora. czterdzieści jeden bełtów jeszcze jest. O! Jest jakiś kolega, dobra, nadchodzą, widzę, nadchodzą, nadchodzą. Czyli to jednak nie były puste słowa. Zapraszam. Do tańca. Ej! No. Ciekawe, ile to potrwa. To nie jest naj, największym problemem.
Aha, dobra, skończyło się. Nadchodzą gorsi. Cholera! Dobra. Wyszło. Wyszło, <laughs> jakoś to wyszło. Aha, pompa, pompa, pompa. Odpalę ją. Ej, chyba, chyba się wypompowywuje, dobrze. Poważnie tyle amunicji trzeba było zbierać, żeby się pozbyć tych wszystkich zombiaków? Znaczy chyba, że zaraz coś dla mnie jeszcze szykują, jakąś, nie wiem, jakiś deser, dokładkę. No kurde, musiała splunąć, no. Kur. Dobra, widzę, że sytuacja zaczyna się wymykać lekko spod kontroli.
Ubywa czy nie ubywa? No coś tam się dzieje, coś tam ubywa, ale... <sighs> Pompuj, pompuj! Kurde, aż mi się spać już zachciało, ty. <laughs> Dobra, zabawimy się z nimi trochę w, tak w ciuciu babkę. E, trochę mi szkoda na ciebie amunicji, wiesz? Hehehehe. Pięknie to wyszło. Nie wiem, na moje oko już jest okej. Że chyba mogę bezpiecznie sobie już opuścić ten teren. Och, nieprzeładowane. O, sporo ich tutaj było. Kurde. Dobra, nie wiem, czy informacja powinna być jakaś zawarta, że jest, zostało wypompowane wszystko, czy nie. Dobra, sprawdzimy to. No, ogólnie tak na pierwszy rzut oka to wydaje się, że to jest wszystko tutaj już suche, teoretycznie. Dobra, zobaczmy. Mm.
I gitara, kurde, wysuszone. Możemy iść dalej. No, trochę amunicji straciłem. Chciałbym jeszcze zajrzeć tutaj do tej jednej chaty, która nie była zbytnio dostępna. Mm, tutaj. Tylko w momencie, kiedy wypompowaliśmy wszystko, można do niej wejść. Sprawdzimy, może będzie tam jakieś kolejne ciekawe, nie wiem, znalezisko. Ale ciekawe, ciekawe, fajne. Wypompowywanie, ciekawe, gdzie to wypompowywało. Halo? Puk, puk. Tu chyba nikogo nie ma. Okej. Zostało jeszcze piętro. Na piętrze też coś może być. A, pusto. O, ale przykro. Spodziewałem się bardziej, wiecie, czegoś ciekawego. A tam jest jakiś... Przez chwilę myślałem, że to jest namiot, ale mówię, gdzie namiot? Na bagnach tej. Na samym środku bagien. Chyba wszystko przejrzałem. Przynajmniej mam taką nadzieję, że wszystko przejrzałem. Mojej, mojej postaci znowu chce się spać. dwadzieścia jeden procent. Nie jest to jakaś tragedia. Ale... Ale fajne. Fajne. Podobało mi się, podobało mi się to. Wygląda na to, że do, wy, dotarliśmy do jakiegoś miejsca, do jakiejś kładki, która, nie wiem, mam nadzieję, że się znowu nie rozpadnie i... Nie no, teraz, teraz to już w drugą stronę będzie. Jak się rozpadnie, no to już trupa. Nie ma co wrócić. Budowania, systemu budowania tutaj nie ma, więc możemy sobie darować. A bardzo bym chciał wrócić do mojej lokomotywy już. Ojejku, kurde, to było bardzo ciekawe przeżycie. Ale coś mi mówi, że to jeszcze nie koniec, kurde. A może? A może nie? Nie wiem. Na razie to idziemy. Idziemy. Uff, moi drodzy, dotarliśmy do końca tej lokacji. Ja pierdzielę, ale to było... No, było coś nowego. Tylko teraz pytanie... Okej. Że ja już tam nie wrócę. Nie ma opcji. No chyba, że... Naokoło. Ale to jest chyba wszystko, co mam. Dobra, wiesz co? Daj mi trochę życia.
Poczekam. No i musimy chyba zejść. Żeby nie bolało. No i siup. O rety, jak fajnie zobaczyć swoją lokomotywę. <laughs> Czyli ogólnie czego się tutaj nauczyliśmy? No tak w sumie... No, jak wytwarzać proch strzelniczy? Wiemy, że można się cofnąć tutaj i wytwarzać sobie proch strzelniczy, ale czy to jest jakoś tak bardzo potrzebne? Jejku, jak ja się... Nawet sobie nie wyobrażacie, jak ja się cieszę, że jestem już w domu. Aż, aż muzyczka jest fantastyczna. Dobra, trzeba się pozrzucać z tych wszystkich bambetli, kurczę, bo tego jest naprawdę tutaj sporo jeszcze. Ba, robot jest przeciążony, kurde. Tu jeszcze cała skrzynia jedzenia będzie. szesnaście batonów. Mało maturu. Dobra. Gdzie jesteś, mój przyjacielu, kurde? Chodź no tutaj. Trzeba cię pozbierać. Trzeba pozrzucać to wszystko, co tam się udało nazbierać. Okej. Wyłączamy naszego przyjaciela. Podnosimy go. Niech sobie tutaj leży. A my idziemy się wyspać. pięćdziesiąt dwa litry, kurde. Przecież ja nawet nie jestem w stanie tego przerobić. Dobra. Łyk wody przed spaniem i idziemy spać. A jutro kolejny wspaniały dzień. Dobra. Wyspany. Bierzemy kolejny łyk wody. Trochę mało tej wody już mam w sumie. I chyba wygląda na to, że możemy ruszać dalej. Opuszczamy te, te miejsce tutaj. A, właśnie chciałem... Opuszczamy miejsce związane z bagnami i jeszcze chciałem tutaj zombie stiariusz zobaczyć. Zombie żaba to jest. Słodka dziewczyna i pracowity rolnik pod wpływem wirusa zmutowali się w jednego z mieszkańców lokalnych bagien. Nie dajcie się za- zwieść swojej przeszłości. Teraz jest to machina zagłady rodzaju ludzkiego. Cecha. Możliwość szybkiego skrócenia dystansu do ofiary poprzez skok. Plucie językiem zadaje niewiele obrażeń, ale jest w stanie wyrwać broń z rąk ofiary. No tak, kurde, no. Jeszcze jeden. I to jest ten zombiak, którego, który on jest ogólnie na samym początku. Ciekawe, co to będzie. Jakiś boss, czy co? Czy tą grę w ogóle można przejść?
Okej, no to co, moi drodzy? Odpalamy, wyłączamy hamulec i ciśniemy dalej. Mam tylko nadzieję, że nie skarcicie mnie, że coś pominąłem, bo tak no... Nie no, w sumie starałem się jakoś tą lokację, tak wiecie, przejrzeć wzdłuż i wszerz, aczkolwiek dobra, bez przesady, nie szedłem na sam koniec jakiegoś tam drzewka czy coś, bo to według mnie to byłoby bez sensu. Chociaż już nieraz się tutaj przekonałem, że jeśli gdzieś bym nie poszedł, to bym czegoś nie znalazł. Mam nadzieję, że tym razem tutaj co miałem znaleźć, to znalazłem. A my prawdopodobnie ruszamy do kolejnej lokacji. W tej chwili to już jest, to jest to koniec fabuły gry. Możesz kontynuować eksplorację świata, ale zasoby i zombie nie będą się już regenerować po powrocie do poprzednich lokacji. Możesz także rozpocząć nową grę plus z zapisanym pociągiem i wszystkimi postępami gracza. Moi drodzy, dotarliśmy do końca? Naprawdę dotarliśmy do końca? A co z ostatnim zombiakiem? Coś pominąłem? Czegoś nie ma? Wow! Tej faktycznie to jest koniec. Aż świat się tak dziwnie, widzicie, renderuje. O kurde. <laughs> Tego się kompletnie nie spodziewałem, moi drodzy. <laughs> No cóż, wygląda na to, że to już jest koniec tutaj mojej przygody w Zompiercer. Pozostaje tylko czekać na jakąś aktualizację. I ewentualnie można się jeszcze cofnąć do poprzednich lokacji. No, jestem niemile zas-, jestem naprawdę niemile zaskoczony, bo widzę, że chyba nie udało mi się zdobyć tylko butów. Ciekawe, gdzie te buty były, kurczę. No cóż, moi drodzy, ja się tutaj już z wami żegnam. Wielkie dzięki za oglądanie. Kompletnie jestem zaskoczony, co tutaj się wy- wydarzyło. Mm, spodziewałem się, że dotrzemy do kolejnej lokacji właśnie, a tu taka niespodzianka, kurczę. Moi drodzy, ja się tutaj już z wami żegnam. Wielkie dzięki za wszystkie kciuki w górę, wszystkie komentarze, wszelkie wsparcie, subskrypcje i widzimy się być może w kolejnych odcinkach Zompiercer, gdy twórcy dodadzą trochę nowej zawartości.
To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć.